Módl się za nami i w opiekę weź. Święta Barbaro, pionki nasze broń od złego, od złego. I ludzi w pracy od wypadków broń każdego, każdego.
Tyś naszą patronką, naszą opiekunką.
Módl się za nami i w opiekę weź. Z miłości Boga dałaś życie swe w Panieństwie, w Panieństwie. Młodość oddałaś swą pod kata miecz, męczeństwie, męczeństwie.
Tyś naszą patronką, naszą opiekunką.
Módl się za nami i w opiekę weź. Od nagłej śmierci nas zachować chciej, daj rękę, daj rękę. I w złej godzinie nas w opiece miej, na mękę, na mękę.
Tyś naszą patronką, naszą opiekunką.
Módl się za nami i w opiekę weź. Gdy w naszym mieście młodym pracy brak, a trzeba, a trzeba. Młodzieży naszej daj nadziei znak, dziś z nieba, dziś z nieba.
Tyś naszą patronką, naszą opiekunką.
Módl się za nami i w opiekę weź.
Dziękuję serdecznie, drodzy Państwo. A pieśń została napisana, skomponowana specjalnie dla potrzeb naszej parafii pod wezwaniem Świętej Barbary. Któżże jest kompozytorem tej pięknej pieśni? Ano, drodzy Państwo, ksiądz Stanisław Bujnowski. Wielkie brawa. Dziękujemy serdecznie Szkole Muzycznej. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, teraz już oficjalnie przywitam się. Dzień dobry i szczęść Boże wszystkim. Spotykamy się dzisiaj z oczywistego powodu. Jak widać, 90 już lat istnienia parafii pod wezwaniem Świętej Barbary w Pionkach. Ja nazywam się Marcin Alot i na co dzień pracuję w tym pięknym obiekcie, w którym się właśnie znajdujemy, w Centrum Aktywności Lokalnej w Pionkach. Tym bardziej miło mi jest Państwa gościć i powitać. Kłaniam się Państwu jeszcze raz. Poproszę tylko odrobinkę mikrofonu na monitor, będzie mi troszeczkę łatwiej. Szanowni Państwo, ale nie ja jestem tutaj głównym organizatorem. Głównym organizatorem obchodów, które rozpoczęły się już w środę, 4 grudnia, mszą świętą w parafii Świętej Barbary, jest oczywiście parafia na czele z księdzem dziekanem Stanisławem Bujnowskim, którego witam gorąco i serdecznie.
Zapraszam. Za chwilę ksiądz Stanisław zabierze głos, bo jako organizator już widzę, że nie może się doczekać, ale proszę księdza, proszę mi pozwolić wymienić jeszcze drugiego organizatora, współorganizatora, który okazał swoją wielką pomoc przy organizacji tych wszystkich obchodów, a jest to burmistrz miasta Pionki, pan Robert Kowalczyk. Witam serdecznie. Drodzy Państwo, wymieniłem i powitałem organizatorów, a teraz pozwólcie Państwo, że przekażę głos właśnie księdzu Stanisławowi, bo to osobiście chciałby powitać Państwa. Proszę bardzo, księże Stanisławie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, wśród nas nie ma nikogo, kto by miał już 90 lat i pamiętał, jak to było w roku 1929. I nie każdy z nas doczeka jeszcze 10 lat, żeby za 10 lat świętować stulecie parafii. Tym bardziej, gdy wybiła liczba z zerem na końcu, 90, konieczne jest, aby podziękować Panu Bogu i zachwycić się historią naszej parafii, która ma karty dramatyczne, smutne i radosne, entuzjastyczne, jakie społeczeństwo przeżywało w ciągu tych lat. Wielu z Was jest aktorami budowniczymi tych lat, dlatego witam wszystkich z radością tę dzisiejszą uroczystość, którą udało się urządzić przy wielkim wsparciu logistycznym i finansowym Urzędu Miasta. Uśmiecham się tutaj do pana burmistrza Roberta Kowalczyka i do jego ekipy, pani wiceburmistrz, do pani sekretarz Ewy, z podziękowaniem za to współdziałanie w wielkim dziele. Panie burmistrzu, chcę przekazać mikrofon, aby pan zechciał również jako organizator powiedzieć parę słów.
Szanowni goście, czcigodni księża, koleżanki, koledzy samorządowcy, drodzy mieszkańcy miasta Pionki.
Rocznice są wzniesieniami w krajobrazie naszego życia. Kierują one nasz wzrok w stronę przebytej drogi i skłaniają do uświadomienia sobie tego, jak wyglądała ta droga i do refleksji nad jej sensem i kierunkiem. Ta droga to 90 lat. 90 lat Kościoła pod wezwaniem Świętej Barbary w Pionkach. Ale szanowni Państwo, rok 2019 to w historii Pionek rok ważnych jubileuszy, takich jak 65-lecie nadania praw miejskich naszemu miastu, 50-lecie posługi kapłańskiej stojącego tu koło mnie księdza kanonika Stanisława, czy chociażby ten dzisiejszy jubileusz. Ten dzisiejszy, moim zdaniem, niezwykły jubileusz wpisuje się w historię miasta i jest powodem wszystkich mieszkańców do dumy. Do dumy z naszej historii, z tego właśnie 90-lecia. Z tej okazji, szanowni Państwo, pozwólcie, że w tym miejscu, łącząc się z przeżywaniem tego jubileuszu, składam na ręce księdza dziekana Stanisława Bujnowskiego życzenia wszelkiej pomyślności w pełnionej misji szerzenia wiary i w realizacji nowych zadań na rzecz parafii pod wezwaniem Świętej Barbary na następne lata. Natomiast duszpasterzom i wszystkim parafianom życzę, aby Kościół nadal tak wspaniale łączył sprawy Boże ze sprawami ludzkimi, wspierał nas codzienną modlitwą i okazywał pomoc duszpasterską. Nam wszystkim zaś, szanowni zebrani, życzę, aby Kościół nasz wraz z samorządem budował wspólnotę w odnowie i w rozwoju naszego miasta. Czcigodny dziekanie, pozwól, że w imieniu własnym oraz społeczności pionkowskiej wręczę okolicznościowy grawer z tej okazji.
Dziękujemy serdecznie. Gratulacji pewnie dzisiaj nie będzie końca. Drodzy Państwo, będzie można na pewno po uroczystości księdzu pogratulować i złożyć życzenia. Dziękuję serdecznie panu burmistrzowi, dziękuję pani burmistrz, dziękuję księdzu Stanisławowi, ale może proszę jeszcze chwilkę zostać, może jeszcze jakieś życzenia przyjdą, a tymczasem zapraszam, proszę o pozostanie księdza Stanisława. Zapraszam starostę powiatu radomskiego, pana Waldemara Trelkę.
Czcigodny księżu Stanisławie, panie burmistrzu, szanowni państwo mieszkańcy Pionek, parafianie parafii pod wezwaniem Świętej Barbary. 90 lat to początek pionek tych przedwojennych i wraz z budową tych dużych pionek przedwojennych rodziła się parafia Świętej Barbary. I jest tak aż do dziś. Po drodze były różne ważne wydarzenia w naszej ojczyźnie, bo druga wojna światowa, cały ten trudny czas PRL-u, 13 grudnia, który niebawem też będziemy wspominać. Jestem przekonany, że w wszystkich tych okresach parafia miała szczególną rolę do odegrania i z pewnością ci, którzy pamiętają, ci, którzy zajmują się historią, będą o tych momentach wspominać, opisywać je i do nich nawiązywać. Ale parafia to obok tych wydarzeń również czas integracji, rozwoju, krzewienia kultury, wspierania słabszych. I te wszystkie elementy nierozłącznie wiążą się z Kościołem katolickim, z księżmi, a było ich przecież wielu, z różnego rodzaju inicjatywami. Natomiast myślę, że kluczowe i główne zadanie każdej parafii, każdego księdza jest wiara, jest rozwój duchowy, jest wzmacnianie się, wzrastanie przy Bogu i chciałbym życzyć, aby to, co przed wami, drodzy parafianie, to, co przed mieszkańcami Pionek, a więc pewnie również trudne, ciekawe, ale i sympatyczne momenty, żeby w tych momentach zawsze był rozwój duchowy, aby ta parafia wzrastała, aby wiernych przybywało, aby ta świadomość, że bez Boga ani do proga, towarzyszyła nam, jak również Pionkom, bo przecież Kościół to opoka i na tej opoce budowany jest również Budowana jest przyszłość tych pionek i tego miejsca. Wszystkiego dobrego z okazji 90-lecia od zarządu powiatu, od radnych, którzy tutaj są. Szczęść Boże. Mamy oczywiście grawer, może nie tak okazały jak pana burmistrza, ale jeśli stanie gdzieś w dyskretnym miejscu, to będziemy zaszczyceni.
Dobre słowo do księdza Stanisława Bujnowskiego skierował starosta powiatu radomskiego pan Waldemar Trelka. Dziękujemy jeszcze raz serdecznie. Wielkie brawa. Przechodzimy temat zespołu. Zespół Deus Meus to zespół, którego początki sięgają 1994 roku. A wszystko zaczęło się w Ludźmierzu na warsztatach muzyków chrześcijan. Grupa studentów ze Szczecina pod przywództwem dominikana ojca Andrzeja Bujnowskiego stworzyła jeden z pierwszych profesjonalnych zespołów grających muzykę chrześcijańską. Warto zaznaczyć, że szczególnie pierwsze płyty zespołu weszły do kanonu najbardziej kultowych polskich płyt muzyki chrześcijańskiej. Zespół w ciągu tych 20 lat zagrał blisko 600 koncertów na terenie całego kraju, w tym m.in. podczas międzynarodowego festiwalu Song of Songs w Toruniu. Panie i panowie, szanowni księża, za chwilę na tej scenie po kilku przygotowaniach zespół Deus Meus. Zapraszam.
Znaleźliśmy się tutaj przypadkiem. Od początku nasz zespół zajmował się i szedł taką drogą uwielbiania Boga pięknymi pieśniami. One się nazywają w skrócie pieśniami chwały, pieśniami uwielbienia. Rozumiem, że dzisiaj jest niezwykła okazja, by dziękować Panu Bogu za parafię, za Kościół, za te tysiące ludzi, którzy tworzyli wspólnotę wielbiącą Boga. Tydzień temu mieliśmy okazję świętować nasz jubileusz 25-lecia w Łodzi i biskup Ryś powiedział, że w tych pieśniach chwały on osobiście wyczuwa jakąś miłość, za którą stoi setki czy tysiące twarzy. Te pieśni były tworzone przez ludzi, którzy modlili się, uwielbiali Boga. My chcemy włączyć się w tą właśnie czynność. Nie ma nic bardziej szlachetnego niż wielbienie naszego Stwórcy i naszego Zbawiciela. I ta rocznica parafii jest doskonałą okazją do tego, żeby dziękować Bogu za to wszystko, co tu się wspaniałego wydarzyło przez te lata.
I też, żeby to dziękczynienie przerodziło się w uwielbienie. Te tysiące twarzy, o których mówił biskup i które my też jakoś czujemy w tej muzyce, bo stoją za nią żywi ludzie, to są również wasze twarze. Chcielibyśmy włączyć każdego z was w to nasze wspólne dziękowanie Bogu za to, że w ogóle jesteśmy, za to, że żyjemy, za to, że Bóg przeznaczył każdego z nas dla swojej chwały w niebie i to jest największe wyróżnienie i zaszczyt. Chcemy zaprosić was do tego wspólnego dziękowania i uwielbiania Boga w tym uroczystym momencie. Czujcie się współtwórcami tego koncertu i także jego autentycznymi uczestnikami, czyli tymi, którzy go tworzą, którzy nawet śpiewają razem z nami. Nie bójcie się tego, bardzo was zachęcamy. Oby prowadził nas przez tę chwilę Duch Święty. Amen.
Kto rozsypał drogę noc i dnie, kto chodził z pustynię z ludem swym, kto godzin głosów pośród szarych skał, kto wieczorem boju poddał z gór i nakrywał na pustkowiu stół, a karawanę ma wiele lat. To Jahwe, Bóg i Pan jedyny, Jahwe. To Jahwe, święty, sprawiedliwy, Jahwe. Kto przesuwał strukiem szczyty gór, a potężną ręką ścianę chmur. Kto o świcie ciszą mówił do dzieci swych. Kto wyciągał tarczę, bronił lud przed Amalekitom wrogiem złym. W obiecanej ziemi wypatrywał nas. To Jahwe, Bóg i Pan jedyny, Jahwe.
Z okrzykiem radości wracamy na Syjon, w korowodzie chwały, w tańcu uwielbienia krzyczymy z uciechy, bo nasz Pan powraca, góry pną po skokach, zakwita pustynia. Z okrzykiem radości wracamy na Syjon, w korowodzie chwały, w tańcu uwielbienia krzyczymy z uciechy, bo nasz Pan powraca, góry pną po skokach, zakwita pustynia. Wyśpiewajmy nową pieśń Panu, ludu pański, rodzie królewski, ciesz się Panem, o Izraelu, odkupieniem, raduj się ziemią.
No i oto komitet honorowy, który pokroi pierwszy kawałek tortu. No to pewnie za chwilę, bo winni jesteśmy parafii coś odśpiewać, tylko co, księże proboszczu, odśpiewamy 100 lat, jak ma 90 lat? To chyba 200 trzeba odśpiewać. Ale na początek 100. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją, żyją parafianie. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. I głośno. Niech żyją nam. Parafianie całej parafii, ksiądz proboszcz na czele. Wszystkiego dobrego, wielkie brawa. No i prosimy księdza, pana starostę, pana burmistrza o pokrojenie tortu.
Można sobie zrobić zdjęcie najpierw? Tutaj ksiądz.
Świętej Barbary to chyba nie przekroczy.
I pierwszy kawałek tortu już pokrojony.
I mamy już drugi, już drodzy Państwo, za chwilę wszyscy otrzymają po kawałku brązowego. To zapraszamy Panie z obsługi teraz do pokrojenia pozostałych. Uroczyście pierwsze trzy kawałki zostały rozkrojone.